Siemka, w tym filmie pokażę Ci, jak w prosty sposób stuningować Twoją drogę, żeby wyglądała w ten sposób, czyli miała dziury oraz wyboje, dzięki którym gra stanie się realniejsza, a gracze, którzy lubią rozwój, będą mogli ją sobie w prosty sposób zaorać poprzez tworzenie pól. Do wykonania modyfikacji wystarczy model drogi. Możesz użyć gotowych modeli dróg w osobnych częściach lub stworzyć taką w Spline Street Constructorze, co zrobiłem przed odcinkiem. Pamiętaj jednak, że to co zrobię, musisz wykonać osobno do każdego modelu drogi. Pierwsze co musimy zrobić, to sprawdzić, czy mamy otwarte okienko atrybuty. Jak widzisz, nie ma go tutaj, więc musimy je sobie otworzyć. Wybieramy sobie Window i Attributes. W tym momencie mamy puste okienko atrybuty, ponieważ musimy sobie jeszcze zaznaczyć naszą drogę. Więc wybieramy sobie naszą drogę. Podświetliła się na żółto, znaczy, że jest zaznaczona. I teraz wystarczy wybrać z atrybutów Shape oraz Terrain Decal. I w tym momencie droga już jakby odwzorowała się na, na naszym terenie. Zauważ jednak, że jeżeli będę chciał przesunąć model drogi, to odwzorowanie jej też się przesuwa, więc nie możesz usunąć już teraz tego modelu drogi, jeżeli chcesz mieć drogę na terenie. Jednak wygląda to średnio w tym momencie, więc postarajmy się temu zaradzić. Wystarczy wejść w Shape i zrobić Non-Renderable. W tym momencie droga znika. Aby uniknąć komplikacji, najlepiej jednak wrócić do Transform, wybrać Translate Y i przesunąć go na chociażby trzydzieści, żeby droga wypruła nam do góry, do satysfakcjonującej wysokości, w której będziemy wiedzieć, że na pewno nie zahaczy jakiegoś pojazdu typu kombajn czy traktor, ewentualnie z małym zapasem. Teraz wystarczy, żebyś wybrał narzędzie do kształtowania terenu i możesz już tworzyć dziury w drodze.